Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na haul z Pepco oraz z Biedronki. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam. Zaczynamy. Wybrałam się do Pepco, ponieważ potrzebowałam uzupełnić zapasy. Nie mam takich plastikowych toreb, tylko zawsze staram się mieć ze sobą swoje. Do torebek mniejszych mam takie torby szydełkowe, które świetnie mi się sprawdzają. Mam też koszyki i tak dalej, i tak dalej, więc zawsze staram się ich mieć więcej. W razie czego, kiedy zapomnę, to mam jakiś backup. Ostatnim razem, jak byłam w Pepco, to chciałam sobie kupić dzbanek. Miałam taki dzbanek przez dobry, no nie wiem, może nie cały rok, ale z 8 miesięcy służył mi, tylko że niestety się zbił. Z Pepco z zielonym wykończeniem. Ja uważam, że te dzbanki są świetne. On kosztuje 14,99 w Pepco. Nie wiem, czy są tańsze gdzieś, wątpię, żeby można było znaleźć w jakiejś takiej sieciówce, czy w sklepie, czy nawet w hurtowni gospodarstwa domowego, jak patrzyłam, to te dzbanki były droższe. Jest to absolutny a must w mojej kuchni. Ja takiego dzbanka używam codziennie. Codziennie rano robię swojej rodzinie herbatę. Tutaj taka herbata z miodem naraz, później można to rozlać. Bardzo fajnie się serwuje tą herbatę, bo się nie rozlewa, bo czasami z tych dzbanków cieknie, z tego absolutnie nie można to być w zmywarce, więc dla mnie to też była karta przetargowa absolutnie, jeżeli chodzi o dbanie o ten dzbanek. No i mi się akurat zbił, już nawet nie pamiętam dlaczego, i ostatnim razem jak się wybrałam do Pepco, to niestety nie znalazłam tych dzbanków. Może ten, który miałam poprzednio, miał delikatnie inny kształt, ale uważam, że te dzbanki są świetne i jeżeli szukacie takiego dzbanka, to serdecznie Wam polecam, bo ten z Pepco według mnie jest najlepszy. I tak jak mówię, na śniadanie, na obiad, w weekendy, no bo obiadu nie jemy w ciągu dnia wszyscy razem, ale jemy śniadanie i kolację codziennie, także do kolacji, do śniadania ten dzbanek się absolutnie świetnie sprawdza. I ja też sobie czasami robię tutaj zieloną herbatę i piję ją może nie przez cały dzień, ale mam parę porcji już wcześniej przygotowane. Następna rzecz to znowu dzbanek, ale z kolei taki dzbanek już do wody. Ja mam jeden dzbanek, który jest plastikowy, z takiego grubego plastiku i ja to wszystko myję w zmywarce, więc on wygląda już delikatnie jak zmarnowany. Znaczy wygląda tak, jakby było popękane. W sumie niektórzy myślą, że tak jest fabrycznie zrobione, ale to nie jest do końca prawda. No i takiego dzbanka mi brakowało. On jest fajny do wody, z cytryną, z miętą, z imbirem, do kompotów, do jakichś tam wszelkiego rodzaju napojów, które chcemy podać. I chcemy, żeby to wyglądało bardziej estetycznie na stole, nie żeby wlewać gościom z butelki prosto. Taki dzbanek kosztował, słuchajcie, 7,99 w Pepco. Były też inne kształty, bardziej kryształowe, że tak powiem, formy takie proste, były jeszcze większe, ale myślę, że Akurat ta pojemność jest wystarczająca, zawsze można taką wodę dolać, bo ja zazwyczaj podaję wodę, ewentualnie to jest kompot, taki domowy, wekowany kompot. Także te dwa dzbanki były mi potrzebne i cieszę się, że udało mi się je znaleźć. A jeżeli chodzi o ten, to tutaj jest dużo kolorów, bo teraz co prawda jak byłam, był niestety tylko różowy, ja w sumie nie chciałam różowego. Był różowy i zielony, ja ostatnio miałam zielony, ale ten zielony miał jakąś skazę. Natomiast są białe, niebieskie, pomarańczowe, że myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie, co tam Wam <laughs> najbardziej pasuje. W Pepco kupiłam też kule. W sumie ostatnio powiem Wam, że ciężko jest mi znaleźć takie kule, bo byłam i w Hebe, i w Rossmannie. Znaczy w Rossmannie była jedna kula, nawet mi pisałyście w komentarzach, że są kule z Pusheenem, tylko że ta kula kosztowała chyba 20 zł albo 27 zł, a te w Pepco kosztują 2,99, więc myślę, że to jest bardzo dobra cena na taką kulę, z uwagi na to, że też można ją sobie zrobić samemu w domu. A moje dziewczynki uwielbiają kąpiele z takimi kulami. No i ciężko je przekonać, żeby rozczłonkować ją na przykład na pół. Więc myślę, że takie dwie kule, no dwie kąpiele im wystarczą spokojnie, chociaż mi się wydaje, że wzięłam więcej, a może i nie. W Pepco znalazłam również szmatki, one są w stałym asortymencie. Ja kupiłam sobie takie szmatki jakiś czas temu z hurtowni gospodarstwa domowego, ale dość często sprzątam i dość dużo, więc zwyczajnie one mi się tam jakoś marnują, zużywają, że tak powiem. I wzięłam takie szmatki, których nigdy wcześniej nie miałam, a zawsze je w Pepco widziałam w tej sekcji do sprzątania gospodarstwa domowego, nie wiem jak ona się dokładnie tam nazywa. 5,99 za 4 szmatki. Jedna szmatka jest do szkła, druga jest taka uniwersalna, do łazienki oraz do mebli, do środka. Jest gładsza, każda z nich ma trochę inną fakturę. Myślę, że 5,99 to jest dobra cena, 30 na 30 cm. Zobaczymy, jak one się będą sprawdzały, ale z tego co widzę, to dwie, jak tak już tutaj sobie dotykam, to dwie spokojnie zdadzą egzamin, reszta się zobaczy. Wzięłam też takie szmatki z mikrofibry za 4,99. To są trzy szmatki. Ja zazwyczaj używałam tych szmatek z mikrofibry z takich żółtych. Nie wiem dokładnie, jaka to jest firma nigdy, ale to jest taka szmatka, gdzie nie używamy w ogóle żadnej chemii. Wystarczy tylko zmoczyć ją w ciepłej wodzie, a płuczemy ją w wodzie i szarym mydle. Znaczy tak zapieramy, żeby była czysta i to jest wszystko. Natomiast ja nie ukrywam, że nie zawsze w taki sposób je czyszczę. Najczęściej wsadzałam je do pralki i one W sumie to nie zauważyłam, żeby jakoś gorzej działały po wypraniu w pralce. Natomiast tak czy siak też staram się je co jakiś czas zmieniać. Tutaj są trzy w różnych kolorach. Ja akurat zwracam na to szczególną uwagę przy sprzątaniu, bo zazwyczaj jeden kolor jest na przykład, nie wiem, do łazienki, drugi do kuchni, trzeci może być do jakichś tam powierzchni gładkich, czy do mebli, czy do środka szuflad. Także akurat te kolory mi bardzo pomagają, jeżeli chodzi o logistykę sprzątania w domu. 4,99, czyli złote 66 za jedną szmatkę. Fajne są w dotyku, tak się zaczepiają ręce, więc myślę, że będą dobrze czyściły. Zobaczymy, dam Wam znać. A jeżeli Wy miałyście te szmatki, to też koniecznie mnie poinformujcie, czy działają. Takie coś, taka rolka do czyszczenia, nie wiem jak to się fachowo nazywa, już Wam mówię. Rolka do odzieży. Tak się nazywa, kosztowała 2,99. Ten rozmiar jest bardzo fajny, dlatego że malutki, zmieści się do torebki, zmieści się do samochodu, bo ja też takie rzeczy mam w samochodzie. Mam w samochodzie na przykład kosz na śmieci, który zresztą też kupuję w Pepco i chciałam sobie kupić kosz na śmieci drugi, ale nie było akurat teraz. Takie pojemniki jakby, takie małe pojemniczki, one chyba też kosztują 2 złote. Te rolki właśnie się fajnie sprawdzają do samochodu, żeby mieć je pod ręką, żeby mieć je w samochodzie. Jak na przykład mam taki sweter i czarne spodnie, do których może się przyczepić jakaś pozostałość z tego swetra, to zawsze fajnie szybko sobie to wyczyścić i wyglądamy porządniej, że tak powiem. Były różne wzory, różne kolory, w kotki, nie wiem czy były w pieski, <laughs> już chciałam tak powiedzieć automatycznie, w kotki były w jakieś groszki, czarne, niebieskie, białe, z czarnymi kotkami, także coś tam, co chcecie, można wybrać, jeżeli zwracacie na to szczególną uwagę. Ja akurat wzięłam koty, bo było dość sporo akurat tych rolek, dlatego że pomyślałam sobie o mojej przyjaciółce Magdzie, która kocha koty miłością pierwszą i myślę, że jak będę ich używać, to zawsze będę miała w głowie moją przyjaciółkę, którą zresztą mam tak czy siak na co dzień. W Pepco zawsze biorę takie chusteczki. One kosztują, słuchajcie, złoty 49. To są świetne, mokre chusteczki, żeby schować je właśnie do torebki. Ja mam dzieci i to jest moje przyzwyczajenie od ich urodzenia. Absolutnie zawsze praktycznie mam mokre chusteczki. Czasami zdarza mi się nawet nie mieć suchych chusteczek, chociaż też tego pilnuję, ale mokre zawsze mam. I ta paczka jest idealna, ponieważ jest odpowiedniej wielkości, nie jest taka wcale gruba, tych chusteczek jest dość dużo, one są fajnie namoczone i można naprawdę dużo uratować podczas jakiejś wizyty poza domem, gdzieś, nie wiem, w centrum handlowym, jak zabieramy dzieci na lody, czy do kina, czy jesteśmy z nimi na placu zabaw, czy cokolwiek innego. Takie chusteczki fajnie się sprawdzają. One też idealnie się sprawdzają do plecaka dla mojej córeczki, która chodzi do szkoły, do pierwszej klasy i też zawsze ma mokre chusteczki. Właśnie taką paczkę, która też za dużo miejsca nie zajmuje i nie jest ciężka. Przy tych wszystkich książkach, no to jest akurat ważne. Samo jak dodatkowe zajęcia, jakiś balet, jak przygotowuję im śniadaniówki, czy jakieś tam, nie wiem, tańce, to zawsze mają takie chusteczki ze sobą, albo moja córeczka chodzi na plastyczne zajęcia, na glinę. Też zawsze coś takiego mam przy sobie i to się przydaje. W Pepco wzięłam również kleje. 3 kleje, bo akurat takie jest polecenie pani, żeby te kleje były takie właśnie wysuwane, bo dzieci miały różne, te w płynie się trochę za bardzo wylewają. Pani prosiła o dokładnie te kleje. No i w Pepco powiem Wam szczerze, że nie zawsze można je spotkać. Teraz było ich dość sporo, akurat one kosztują złoty 99, czyli 66 groszy za sztukę. Myślę, że to jest bardzo dobra cena, to jest 21 gram. Są fajne, znaczy mogłyby być troszeczkę cieńsze do piórnika, no ale takie są i jak już są te kleje w Pepco, to kupuję ich trochę więcej, ponieważ rzeczywiście rzadko można je spotkać. Tak samo jak na przykład wkłady do taśmy klejącej, bo takie rzeczy, taka maszyna do taśmy klejącej jest dość często, ale wkładów, samych takich wkładów nie ma, ale akurat niestety ta maszyna nam się popsuła. To nam, znaczy nam, mojej córeczce wyleciało i się gdzieś zgubiło. Ona miała takie plastikowe, więc ono się zaczęło tam odklejać, spadło, coś tam się popsuło, nie zamyka się i tak dalej, i tak dalej, więc stwierdziłam, że wezmę coś takiego. To kosztowało 3,99. Oprócz tego, że mamy tą maszynę do taśmy klejącej, nie wiem jak to się kurczę fachowo nazywa znowu, co sprawdzę, poczekajcie, bo zestaw 3 taśm plus kolorowy podajnik, o, podajnik do taśmy klejącej i do tego są 3 wkłady i ja wzięłam jeszcze takie 3 i tych wkładów praktycznie nigdy w Pepco nie ma, przynajmniej ja mam takiego chyba pecha. One kosztowały 0,99, 0,99 groszy i 33 grosze za sztukę. I tak naprawdę nie wiem, czy wy macie też takie <laughs> szczęście jak ja, ale widzę je raz na, nie wiem, parę miesięcy. Dosłownie mam wrażenie, że jak są, to wszyscy się na nie rzucają, no bo są rzeczywiście bardzo, bardzo dobrej cenie. Następnie wzięłam rękawiczki. Niestety, ale nie wiem, czy nie ma w Pepco esek, czy ja znowu nie mogę trafić. Były tylko M-ki i L-ki. Nie mam zielonego pojęcia, czy W standardowym asortymencie są eski. Bardzo możliwe, że ich nie ma. Ja mam małe ręce i te M-ki są dla mnie za duże. Kosztowały złoty 99. Ja oczywiście używam takich rękawiczek do sprzątania głównie. Zawsze staram się je zakładać, nieważne co robię, dlatego że mam bardzo suche ręce i niestety wrażliwe. Czasami używam tych rękawiczek do pielenia, dlatego że mam takie rękawiczki ogrodowe i nie zawsze są idealną taką izolacją dla moich rąk, natomiast głównie do sprzątania, czasami do sadzenia, czasami jak sprzątam klatkę świnką, no takich rzeczy domowych, wiecie co tam wam będę opowiadać, wszyscy wiemy, o co chodzi. Wzięłam też gąbkę. Te gąbki kosztują złoty 99. Wydaje mi się, że jak na gąbkę to nie jest wcale tak mało, bo takie gąbki można spokojnie kupić, nie wiem, w Biedronce, w Lidlu za 50 groszy, czy nawet w takich sklepach, nie wiem, złotóweczka, czy coś takiego. Natomiast ta gąbka jest bardzo fajna, dlatego że ma bardzo ostrą, jak na gąbki, tą powierzchnię i ja tej gąbki używam do mycia szyby prysznicowej. <laughs> Akurat wierzcie lub nie. I stwierdziłam, że wezmę taką większą, bo mam te zmywaki, takie mniejsze, pojedyncze, no coś takiego mniej więcej. Natomiast ona jest większa i łatwiej jest mi tą szybę prysznicową umyć, no bo kolory były różne, były też takie gąbki bez tej warstwy ostrej, takie gładkie, które były tańsze, ale nie pamiętam dokładnie, ile kosztowały, bo na nich się nie skupiłam. Serwetki, zawsze biorę serwetki, 2,99 kosztują. Znaczy na serwetki to trzeba uważać w Pepco, bo są czasami takie bardzo, bardzo ładne, jak sobie myślimy, wow, to Pepco, to serwetki z Pepco. Niemożliwe, a później się okazuje, że jest ich mniej i one są droższe. Na przykład kosztują, nie wiem, 5,99 za, tutaj jest z tego co pamiętam 20 sztuk, to na przykład 15 sztuk, także z jakimś tam ornamentem, z jakimś złotem, nie złotem, ale myślę, że to nie ma sensu, bo w Ikei można kupić akurat więcej takich serwetek fajnych taniej. A tutaj widzicie 2,99. Ja miałam te serwetki ostatnie i praktycznie całe je zużyłam, miałam trochę gości, także one świetnie się sprawdzają na stół, bardzo ładnie wyglądają do białej zastawy, którą ja mam. No i też tak elegancko, wiosennie, a te również. Bardzo, bardzo fajna sprawa. Ja zawsze takie serwetki mam na stole, zawsze je wykładam, kiedy właśnie przyjmuję gości i nakrywam do stołu, bo wydaje mi się, że one dają coś takiego ekstra i wtedy wszystko ładniej wygląda. I ostatnia rzecz z Pepco to worki z suwakiem Gosia. 20 sztuk, 1,5 litra. Ile one kosztowały? Poczekajcie, no chyba nie ma ceny.
One kosztowały 4,99. Na pewno takie rzeczy są w Ikei. Nie na pewno z suwakiem, bo w Ikei są takie strunowe woreczki. Staram się zawsze wykorzystywać je ponownie, są wielokrotnego użytku. One fajnie się sprawdzają do zamrażarki, są bardzo fajne na basen, jak idziemy z dziećmi, można później schować ich jakieś tam kostiumy, czy nasze kostiumy. Do tego są bardzo fajne do przechowywania różnych rzeczy typu w pokoju dziecka, na przykład Lego, jakichś drobnych części, jak nie wszystko w pudełeczkach ma sens dla moich dzieci, to są ich torebki, jakieś cekiny, jakieś tam różne rzeczy do DIY, które przechowujemy. No oczywiście można też, jak gdzieś idziemy, zapakować, nie wiem, owoce, właśnie warzywa, kanapki, jeżeli macie ochotę, chociaż ja staram się akurat wykorzystywać wszystko, co mam w lunchboxie. Czy mam takie różne lunchboxy dla dzieci i tam są przegródki i staram się raczej im nie pakować w takie worki, tylko wielokrotnie używać takich rzeczy. I jeszcze byłam w Biedronce. W Biedronce znalazłam może nic takiego ciekawego dla Was, ale dla moich dzieci na pewno. Najpierw znalazłam ręcznik. Ręcznik 40 na 70, oczywiście z Elsą, no bo wiecie, że u mnie Elsa i Anna to jest teraz na topie, chociaż Barbie i Lego. W sumie nie wiem do końca, co jest najbardziej pożądane. Takie ręczniki kosztowały... Gdzie mam ten rachunek z Biedronki? Myślę, że mniej niż 5 zł taki ręcznik kosztował i on głównie, ja go kupiłam do przedszkola, dlatego że on ma tu wieszak. Ja ostatnio kupiłam takie ręczniki 3, one też chyba w Biedronce, tylko to były w jakichś paczkach. 3, tam był Kubuś Puchatek, takie dla dziewczynek akurat zestaw Kubuś Puchatek, myszka Mini, kłapouchy i tak dalej, i tak dalej, a te były pojedyncze, one mają wieszaczek, więc to zawsze się przyda, bo tamte niestety wieszaczka nie mają. No i nie tylko do przedszkola, bo przecież to może też być do domu, do rąk i tak dalej, i tak dalej. Także jeżeli macie ochotę, to tych ręczników było bardzo dużo z różnymi postaciami z bajek. Jakbyście byli zainteresowani, to na pewno tam znajdziecie w Biedronce. No i oczywiście do tego jeszcze były poszewki na poduszki, na takie jaśki. No i zabawki, jakieś przeróżne zabawki, książeczki. Książeczek było bardzo dużo. I ja akurat te książki kupiłam, ponieważ szukałam ich najpierw w Pepco. Ale w Pepco nie udało mi się ich znaleźć. Myślę, że one byłyby delikatnie tańsze w Pepco, chociaż to zależy. Natomiast w Biedronce jest bardzo dużo teraz książek, płyt i stwierdziłam, że to kupię. Kupiłam to z myślą o feriach. Jak będziemy wyjeżdżać na ferie, to będę musiała czymś zająć moje dzieci podczas podróży. Także zawsze staram się takie rzeczy wybierać, a nie iPady, telefony. W ogóle takich sprzętów nie biorę na wakacje z dziećmi, więc Muszą rozwiązywać książeczki i kolorować i tak dalej, i tak dalej. Mała Miss, tutaj mamy jakieś dziewczynki, imiona, musimy przykleić. I to jest w sumie rzecz, która zajmie nasze dziecko. Nie wymaga, bym powiedziała, za dużo naszej uwagi. Dzieci się mogą taką książeczką zająć sami. Ona kosztowała 5,99. Myślę, że w Pepco by kosztowała 4,99, a może tyle samo, no nie wiem dokładnie. Tutaj mam Akademię Malucha dla czterolatka, elementarz z ćwiczeniami. I to jest raczej taki elementarz, w którym będziemy musieli poświęcić trochę czasu, żeby zrobić to z naszymi dziećmi, chociażby przeczytać im polecenia, bo nie wiem, zazwyczaj czterolatki nie czytają jeszcze, nie potrafią tego robić. No i akurat stwierdziłam, że to jest bardzo mądre, ponieważ na przykład, czy znasz te zwierzęta, są jakieś różnice, jakieś owady z ramek trzeba znaleźć. Każde dziecko trzyma balonik. Na dole strony wklej cyferkę odpowiadającą liczbie wszystkich balonów. No to dla niektórych czterolatków może być za trudne. Przyjrzyj się drzewom, pokaż, które według Ciebie rosną w parku lub w lesie, a które w sadzie. Słodki, kwaśny. No akurat myślę, że to są bardzo w porządku. A tutaj mamy też zwierzęta i rośliny, znowu z naklejkami. Przedszkolak się uczy. To też jest od 4 lat. Na pewno nie dla 0,3. Tutaj również znajdź dwie takie same żabki, w puste okienka wklej odpowiednie naklejki. Według wzorów, dżungli. Zobacz, jakie zwierzęta żyją w dżungli. Uzupełnij obrazek naklejkami. No nie wiem, myślę, że to jest bardzo ciekawe. Za 11,99, no i takie edukacyjne. Dla mojej starszej córeczki z kolei mam krzyżówki obrazkowe z naklejkami. Były różne rzeczy, na przykład zeszyty ćwiczeń, jakieś szlaczki, jakieś literki, ale ja nie chciałam jej czegoś takiego kupować, bo ona takie rzeczy robi na co dzień w szkole. Nie chciałam też, żeby w swoim wolnym czasie czuła, że musi się uczyć i coś robić, żeby to nie było takie przytłaczające dla niej. I stwierdziłam, że takie krzyżówki to będzie fajna rozrywka. Tutaj mamy krzyżówki i zamiast wpisywać hasła, znaczy obrazki, zamiast wpisywać te hasła ołówkiem, to mamy naklejki. Więc też dziecko się może czymś zająć, poprzyklejać. Myślę, że to jest bardzo edukacyjne. Oraz takie dwie książki, Wielkie Miasta Świata i Dookoła Świata. Ponad 100 naklejek. Aha, te krzyżówki kosztowały, słuchajcie, 9,99. To również kosztowało 9,99. Tutaj mamy Dookoła świata, naklejki w środku. Naklejek jest 100, a nie, ponad 100, więc pewnie 101, znając życie. I tak jak widzicie, Chiny, Wielki Mur Chiński został zbudowany ponad 2000 lat temu. Wije się przez 2400 km przez chińskie góry i w najszerszym miejscu ma 9 metrów. Wystarczyłoby miejsca na dwa samochody. No tutaj to trzeba będzie coś poprzyklejać. Włochy, te naklejki, mamy Egipt, Brazylia, Grecja. Myślę, że to będzie interesujące. Oraz wielkie miasta świata, również ponad 100 naklejek, też 99,99. Muzeum, centrum handlowe, odpoczynek w parku, policja. Tutaj też trzeba jakoś tam pomyśleć, życie biurowe. Pomyśleć i poprzyklejać pod ziemią i nad ziemią. Fajne, edukacyjne, no i rzeczywiście jak są te w Biedronce książeczki, to warto jest zwrócić na nie uwagę i kupić dla swojego dziecka. Niekoniecznie na teraz, bo to przecież możecie kupić na przykład na jakieś święta, nie wiem, na jakiegoś tam króliczka, nie wiem, na walentynki, na urodziny, jak idziemy do kogoś, do znajomych, żeby coś wręczyć dziecku. Taka książeczka to jest zawsze bardzo dobry pomysł i zajmie dziecko i się czegoś przy okazji nauczy. Kochani, to tyle na dziś, jeżeli chodzi o ten haul. Dajcie znać, co Wy kupiliście w Pepco, jeżeli byliście ostatnio, czy macie te dzbanki, co myślicie, co kupujecie najczęściej, jak jesteście w Pepco. Czy macie te książeczki z Biedronki, czy są jeszcze jakieś, które polecacie, bo ja szukam fajnych książeczek, ale nie takich, żeby dziecko czuło, że się uczy, że musi coś odrabiać, tylko żeby to była czysta przyjemność. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do miłego zobaczenia, buziaki. Pa, pa!